Hej, dlaczego warto uwodzić kobiety? Dlaczego warto spotykać się? Dlaczego warto mieć bogate doświadczenie? To jest najpoważniejszy temat naszego życia. Jeden z poważniejszych tematów. Krótka historia. Jest pewien chłopak, który nie ma, nie brzydki, nie głupi, ale kompletnie nie ma pojęcia o kobietach. Gdzieś tam sobie tylko wypije, idzie na imprezę, znowu wypije, znajomi, kompletnie nie potrafi odróżnić kobiety, która jest od tak, kobiety, która jest fajna i ciekawa. W ogóle nie ma pojęcia, bo lubi sobie walnąć dobrego drinka, a to jest jego podstawa życia. Jak mu powiesz whisky iluś letnia, to on po prostu dreszczy już dostaje, nie? Nie brzydki, wykształcony, nawet kulturalny. Ale najważniejsza jest, wiadomo, whisky. Ten sam chłopak przez przypadek gdzieś tam jakaś pani się trafiła, pojawiło się dziecko. Pojawiło się dziecko, no bo dwa razy się z nią przespał tak naprawdę i nagle się pojawiło dziecko, on nawet nie wie skąd, no bo dwie butelki za dużo wypił, albo ta pani to spowodowała, no bo chłopak był przystojny i niegłupi. A ona niestety na 10 punktów miała 2. Do czego zmierzam dalej? I nagle ten sam chłopak nagle rozwija się niesamowicie. Rozwija się niesamowicie, trafia bardzo fajną kobietę z czasem, no bo już się rozwinął finansowo, no to wiadomo, otoczka jest ładna. I już się pojawiła kobieta. Oczywiście dziecko już jest z wcześniejszą damą. Dziecko jest, jeszcze nie wiadomo, czy to jest jego dziecko, to jest przede wszystkim, ale już jest płacone na to dziecko. Jak wiemy, statystyki pokazują, jak wiele kobiet robi sobie z kimś, robi dosłownie, robi z kimś innym dziecko, a mówi, że to jest twoje dziecko. To już wiemy. Proszę zajrzeć na statystyki w Polsce, na statystyki za granicą. Jak wiele dzieci, wiele mężczyzn wychowuje nie swoich. I do czego zmierzam? Dlaczego warto uwodzić? Dlaczego jest ważna wiedza? I tak dalej, i tak dalej. O tym mówię tysiące razy. Ten sam człowiek poznaje tą kobietę, z którą cudownie teraz spędza czas. Cały czas płaci, nie wie, czy to jest jego dziecko, bo dopiero za jakiś czas będzie prosił o badania ojcostwa. Czyli tak, dziecko cierpi, kobieta, z którą ma dziecko, cierpi, ta kobieta, która jest teraz z boku, cierpi.
Jego głowa. Zapytałem go, bo kilka budyneczków już sobie kupił chłopak. Kilka działeczek sobie kupił. Zapytałem, czy gdyby miał możliwość cofnięcia tego wszystkiego i oddania 90% tych budyneczków, tych działeczek jego i tego wszystkiego, co ma, za to, żeby tego dziecka nie było, jeżeli to nie jest jego dziecko, i tej traumy, tego dramatu w głowie, tych przejść psychicznych po prostu przez całe jego życie, czy oddałby to wszystko? On mówi bez wahania od tak. Bez wahania od tak. To była od razu krótka odpowiedź. Oprócz tego nie wiem, czy wiecie, ale to dziecko kiedyś też będzie miało rodzinę i też będzie szło przez życie z całym bagażem dramatycznych doświadczeń z wcześniejszego dzieciństwa, z życia, taty, którego nie widział, którego nie poznał. Będzie się ciągnął dramat. Ten dramat się będzie ciągnął przez następne pokolenia. Wielokrotnie. Czyli to jego włożenie, w cudzysłowiu, powoduje dramat wielu pokoleń, tysiąca osób, które przechodzą przez życie tego dziecka dookoła. Więc jeżeli to nie jest ważny temat dla was, jeżeli uważacie, że ciocia, wujek i Krzysiu z podwórka da wam taką wiedzę, no to tylko mogę pogratulować. Jeżeli też uważacie, że koledzy, z którymi pijecie piwo od 20 lat, w tym samym składzie, którzy kompletnie nie mieli pojęcia i nie mają pojęcia, nie będą mieli pojęcia na temat kobiet, dadzą wam to doświadczenie i tą wiedzę, to też wam gratuluję. Super. Szkoda tylko, że nie zobaczyliście wzroku tego człowieka, dramatu, który obserwowałem przez wiele, wiele lat jego życia. Dlatego zanim kiedykolwiek zaczniecie się edukować inteligencją finansową, czy jakąkolwiek inteligencją, czy rozwojem jakimkolwiek, zacznijcie od podstaw. Czyli miejcie pojęcie na temat kobiet. Bo jakkolwiek byście się nie rozwinęli w nieruchomościach, jakąkolwiek byście firmę nie założyli, jeżeli nie będziecie mieli pojęcia na temat kobiet, ta firma zostanie zlikwidowana szybciuteńko przez pewną panią, a ta pani sobie życie poukłada w odpowiedni sposób. Uwierzcie mi. Hej!